Ta inwestycja to wartość dwieście pięć milionów złotych brutto, w części oczywiście Unibepu. I patrząc na stan zaawansowania obecnie prac, to właśnie w tej części to jest siedemdziesiąt, siedemdziesiąt procent, tak? Więc duże gratulacje dla naszego zespołu, wykonali świetną, świetną robotę.
Jest to kluczowa inwestycja dla spółki z kilku powodów. Dopełnia kwestii bezpieczeństwa dostaw ciepła, zapewnia możliwość budowania rentowności nie tylko na cieple, ale na energii elektrycznej. Co prawda mamy blok biomasowy kogeneracyjny, natomiast tu mamy mocy około dwudziestu mega, te trzydzieści mega budowane zmultiplikują jeszcze te możliwości.
Po pierwsze, jest to pierwszy kontrakt w kogeneracji, który wygraliśmy. Po drugie, jest o wartości trzysta czterdzieści osiem milionów brutto, więc jest tym kontraktem, który ma istotne znaczenie wynikowe, przychodowe, ale też wynikowe. Jako pierwszy kontrakt, który wygraliśmy jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo fizycznie go podpisaliśmy już w czwartym, ale początki zaczęły się jeszcze w dwudziestym trzecim, to mieliśmy do czynienia wtedy z nieco inną konstelacją rynkową. Trochę mniej firm było zainteresowana tą niszą rynkową i w związku z tym nieco łatwiej nam się udało ten kontrakt wygrać. I dzięki temu, jak koledzy, koleżanki widzą albo patrzą na wyniki finansowe energetyki zespołu Eweliny, widzą, jaki jest koloryt wynikowy części energetycznej, a ten koloryt wynikowy właśnie współtworzony jest przez to dzieło, ten kontrakt, bo on ma naprawdę dość bogaty charakter marżowy.